Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i w dzisiejszym odcinku ujawnię Wam grafik moich lotów na październik. Chciałam Wam również na samym wstępie przypomnieć, że ja lotami mogę się wymieniać, więc może również to ulec drobnej zmianie. Natomiast od razu Wam powiem, że grafik, który właśnie otrzymałam, jest najlepszym grafikiem w całej mojej dotychczas tutaj karierze, więc no nie spodziewam się żadnych zamian. No i również jak to się stało, że ja w końcu otrzymałam loty takie, na jakie po prostu głosowałam. Każdego miesiąca jest otwierany system, w którym wszyscy możemy głosować. Mamy 5 pozycji. Od jedynki, czyli od lotu, na którym najbardziej nam zależy, później dwójka, trójka, czwórka i piątka. I również jesteśmy podzieleni na 7 grup, co oznacza, że grupa pierwsza to jest grupa osób, których właśnie te prośby będą brane pod uwagę jako główne, jako pierwsze. Czyli z tego, co ja pamiętam, jak ja zaczynałam tutaj pracować, to wrzucili mnie bodajże do grupy piątej, gdzie właśnie pamiętam, wysyłałam te moje prośby i tak naprawdę z żadnej pozycji, o którą prosiłam, nie otrzymałam. A te loty, które Wam teraz przedstawię, wywodzą się z grupy drugiej. Więc ku mojemu zdziwieniu otrzymałam loty właśnie, o które prosiłam. I od razu Wam powiem, których nie dostałam, ale to były dwie ostatnie pozycje. Trzy pierwsze pozycje dostałam, o których zaraz Wam powiem, a dwóch ostatnich nie dostałam. Na czwartym miejscu dałam Tokio, Japonię, której nie otrzymałam. No i na ostatniej pozycji, na piątej dałam Warszawę, której również nie otrzymałam. No i generalnie tak, październik rozpoczynam od pozycji, którą właśnie dałam jako pierwszą, jako tą, na której najbardziej mi zależy, czyli lot do Miami i właśnie go otrzymałam. Lot do Miami będzie lotem nocnym, będzie on trwał dokładnie 15 godzin i 50 minut i na miejscu będziemy mieli czas dokładnie 56 godzin. Już właśnie sprawdzałam, w jakim hotelu się tam w Miami zatrzymujemy. Okazało się, że jest to hotel przy samiutkiej plaży, więc myślę, że właśnie jak najbardziej spakuję sobie jakiś strój kąpielowy, poodpoczywam sobie, trochę to wezmę ten mój tam pobyt jako takie mini wakacje, może jakiś drink wleci. Ostatnio jestem mega fanką tego pomarańczowego drinka Aperolka, Po prostu zamawiam go wszędzie. Generalnie z tego, co słyszałam, ten drink wywodzi się z Włoch, więc mam nadzieję, że będę miała jeszcze okazję właśnie tam go również spróbować. A teraz już przechodzę do kolejnego lotu i kolejnym lotem jest lot po prostu w tej we w te, który będzie trwał 3,5 godzinki w jedną stronę. Będzie to lot popołudniowy, a lecę do Dżeddy. Kolejnym moim lotem jest również lot z mojej listy próśb i była to prośba na pozycji trzeciej. No i jest to oczywiście mój ukochany Londyn. No do Londynu po prostu uwielbiam wracać, mimo że mieszkałam tam ponad 5 lat. Naprawdę uwielbiam to miasto. Mam tam co do roboty, właśnie zawsze wiem, że każdy layover będzie udany. No i generalnie nie będę ukrywać, że loty właśnie do Londynu stawiam ponad loty do Warszawy, bo jak możecie zauważyć, lot do Londynu dałam na trzecią pozycję, a do Warszawy na ostatniej, na piątą i też go nie otrzymałam. A to dlatego, że po prostu ja w Warszawie no takiej bliskiej rodziny żadnej nie mam. Żadnych znajomych w Warszawie też nie mam, a layover jest zbyt krótki, bo to jest tylko też 24-godzinny pobyt, abym wróciła do mojego rodzinnego miasta, żeby spotkać się z rodziną. Więc prawdopodobnie musiałabym po prostu organizować komuś przyjazd właśnie z mojego rodzinnego miasta do Warszawy, żeby tam dosłownie na chwilkę się spotkać. Wiadomo, ja też jestem zmęczona po tym locie, no ale mimo wszystko mam nadzieję, że kiedyś w końcu wyślą mnie do tej Warszawy. Też pewnie zupełnie inaczej by mi się pracowało, obsługując Polaków, ponieważ bardzo rzadko, ale czasami zdarza się, że właśnie nawet w locie do Dżeddy, czy no właśnie w jakichś innych moich lotach jakichś pojedynczych Polaków wyłapuję i naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie mi się wtedy pracuje. Mam nadzieję, że ja Was tymi vlogami z Londynu nie zanudzę, ale naprawdę jestem tam szczęśliwa. I tak się rozgadałam, nie wiem, czy w ogóle wspomniałam, będzie to lot tym razem poranny, który będzie trwał 7 godzin i 40 minut. A sam pobyt w Londynie będzie 24-godzinny. Słuchajcie, słuchajcie, teraz czas Na moją drugą pozycję, o którą właśnie wysłałam prośbę. Myślę, że raczej nikt się nie spodziewał tych lotów, ponieważ wątpię, że kiedykolwiek o nich wspominałam, o tym miejscu. Natomiast dostałam w te miejsce aż 3 loty w ciągu tego jednego miesiąca i jest to Szwajcaria. Ja zawsze bardzo marzyłam, żeby lecieć do Szwajcarii, żeby odwiedzić te miejsce. Jakoś nie wiem dlaczego nigdy o tym tutaj nie wspominałam. W zasadzie mało komu o tym mówiłam, ale właśnie naprawdę tak się cieszę, że aż 3 razy będę mogła tam polecieć. Nie wiem, ja Szwajcarię odbieram za takie miejsce, gdzie jest piękna natura, wszystko takie zadbane, czyste. Tak po prostu taki mam obraz Szwajcarii. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości, ale mam takie wrażenie, że jak tam polecę, to nie będę chciała wcale stamtąd wracać. Lot do Szwajcarii będzie trwał 7 godzin. Tam w samej Szwajcarii będę miała czas pobytu 24 godzin i generalnie lecę do Genewy. Po Genewie, moi drodzy, lecę do Bahrajnu. To jest lot poranny i on będzie trwał tylko godzinkę i 15 minut i to jest lot w tej we w te. Tutaj nie będę ukrywać, najchętniej bym wymieniła ten lot na znowu Londyn. Nie miałabym nic przeciwko, ponieważ nie bardzo lubię te loty w te i we w te, które są aż tak króciutkie, bo wiecie, jednak ten czas przygotowania, pojechania na to lotnisko, to wszystko, wiecie, to i tak macie cały dzień czy tam noc z głowy, a lot trwa tylko jedną godzinę. No ale my też mamy jakieś tam limity, które możemy wylatać w ciągu miesiąca, więc prawdopodobnie gdybym chciała w to miejsce wymienić jakiś właśnie pobyt, tak jak w Londynie, gdzie lot trwa no prawie 8 godzin, więc wiecie, to jest zbyt duża różnica, gdzie ja już mam naprawdę sporo lotów w tym jednym miesiącu i to dość właśnie takich długich, intensywnych. Tutaj właśnie przewlekła się, jeszcze mi wepchnęli tą godzinkę, więc no już z tej godziny ja nie zrobię teraz nagle 16 godzin, wiecie, 16 mówię w dwie strony, no po prostu wydaje mi się, że jest to nierealne. No już na zakończenie dwa ostatnie loty, to już możecie się domyślać, do Szwajcarii, pobyt 24 godziny, lot będzie trwał 7 godzin, będzie to lot poranny, natomiast tym razem będzie to lot do Zurych.
I to będzie lot, a w zasadzie będą to dwa loty, ponieważ jeden po drugim, dosłownie w to samo miejsce, dosłownie ten sam lot, więc generalnie tak naprawdę w hotelu mogę powiedzieć, aby nie ścielono mojego łóżka. I tam właśnie w tej miejscowości wynalazłam, że jest muzeum Lindt Lindor, czyli tej pysznej czekolady, gdzie bodajże będzie można również podejrzeć, jak oni właśnie tę czekoladę produkują, więc naprawdę już się nie mogę doczekać, ponieważ bardzo chciałabym się w to miejsce wybrać i oczywiście zabrać Was tam ze sobą, więc spodziewajcie się fajnych vlogów ze Szwajcarii. I ja również zapraszam Was do sekcji komentarzy, jeżeli Wy macie jakieś pomysły, jeżeli w ogóle byliście w tych miejscach, o których przed chwilą powiedziałam, bądź słyszeliście o jakichś fajnych atrakcjach, to koniecznie dajcie mi znać na dole w sekcji komentarzy. No i również, jako że to była grupa, ja byłam teraz w grupie drugiej, no to już na kolejny miesiąc będę w grupie pierwszej, czyli w tej grupie najwyższej, gdzie właśnie ta moja lista tych próśb lotów będzie brana pod uwagę jeszcze bardziej niż w tej grupie poprzedniej, gdzie jak widzicie dostałam naprawdę bardzo fajne loty. Więc teraz bardzo Was proszę o pomoc i również w sekcji komentarzy dawajcie mi znać, jakie po prostu powinnam pozycje lotów dodać. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jakie destynacje mi polecicie. Mi coś tam już świta po głowie, gdzie ja bym chciała właśnie zdać te propozycje. Natomiast mam nadzieję, że właśnie może tutaj się zainspiruję czyimś komentarzem. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym.